Trzyletni kontrakt. To nie był ruch zawodnika schodzącego ze sceny. To była potężna inwestycja ze strony katarskiego klubu w napastnika, od którego oczekuje się jednego regularnego strzelania goli i prowadzenia drużyny do zwycięstw. I Piątek pokazał, że doskonale rozumie, po co został sprowadzony. Jego debiut przypadł na niezwykle ważny i nerwowy mecz rundy wstępnej Azjatyckiej Ligi Mistrzów z irańskim Sepahan. To nie był ligowy spacerek. To był mecz o wszystko, o być albo nie być w elitarnych, azjatyckich rozgrywkach. Porażka byłaby dla klubu katastrofą. I właśnie w takim meczu, pod taką presją, Polak pokazał swoją największą wartość. Nadeszła trzydziesta trzecia minuta spotkania. Al-Duhail prowadziło już dwa jeden po golach Bambi i Boulbiny, ale wynik wciąż był sprawą otwartą. Wtedy właśnie obrońca irańskiej drużyny popełnił fatalny, niewytłumaczalny błąd. Chcąc podać piłkę do swojego partnera z defensywy, zagrał ją wprost pod nogi nadbiegającego Krzysztofa Piątka. A dla takiego lisa pola karnego, jakim jest Pistolero, to jak zaproszenie na ucztę. Polak nie wahał się ani sekundy. Przejął piłkę, popędził w kierunku pola karnego i potężnym, mierzonym uderzeniem nie dał absolutnie żadnych szans bramkarzowi rywali. Gol? trzy jeden dla Al-Duhail. Pierwszy mecz, pierwszy.